Gdy się dzionek rozpoczyna, biegniemy do szkółki, by się uczyć różnych głupot, jak te durnowate pszczółki.
Cześć.
Cześć.
Ty chuliganie jeden. Znowu na wagarach.
Tak.
Co masz w tornistrze?
Buławę.
Z czym?
Z serem. Ty masz pewno z wazeliną.
My w ogóle nie musimy nosić. W naszej klasie mamy dożywianie na miejscu. Mamy same przerwy śniadaniowe. Czemu tak na garbie nosisz teczkę?
No, założyłem kiedyś z przodu i się wywaliłem.
No, będziesz tak postępował, to będziesz całe życie coś na garbie nosił. Musisz brać przykład ze mnie. Tak trzeba nosić tekę. Trzeba się przyzwyczajać do postawy. Macie teraz plan?
Mhm.
Jaki?
Taki sam jak w zeszłym roku. Codziennie 8 godzin, a soboty czasami wolne.
Ty, a dostaliście już teraz te nowe zadania?
No.
Jakie macie?
Same niewiadome. A na końcu musi wyjść zero.
To my i tak mamy trudniejsze. My mamy te z gwiazdką. Bez odpowiedzi na końcu, no. Słuchaj, a co przerabiacie z chemii?
Już nic. Wszystko sprzedali.
A świadectwo z zeszłego roku masz? Dawaj te świadectwo.
Go mi nie zgub, bo to jedyny dokument.
Byś się wstydził w ten sposób traktować cenzurkę, no wiesz?
No, jaka cenzurka, takie traktowanie. Ojciec się nie śmiał.
Ja też na jego miejscu bym płakał, ty, naukowcu. Angielski minus dostateczny, francuski minus dostateczny, niemiecki minus dostateczny.
Drugi niemiecki dobry.
Drugi dobry. Mhm. A gdzie masz jeszcze jeden język?
Nie mam. Chodziłem do szkoły specjalnej.
A co masz ze śpiewu?
Gola. Pokazali mi śpiewać w chórze, a ja wolę solo.
No ty jesteś głupi, no.
No to chór jest głupi.
Ty, przestań się wyrażać o naszym chórze, ty. Pan siedzi od muzyki. Dzień dobry.
No, pan siedzi i chór z nim.
Zaśpiewamy coś razem?
A chyba że mi zaniesiesz teczkę do domu.
Bo co?
No bo masz po drodze.
Dawaj, dawaj, ja się muszę przyzwyczajać, żeby służyć twojej klasie. Proszę, śpiewamy?
To ja anty.
To ja prom.
Jadą szkoły przez opłotki, na wykopki, drogą śliską. Nauczyciel cały wesół, że zostanie brygadzistą.
Hej na pole, hej na pole.
Po co w szkole? Po kartoflach przyjdzie kolej na włoszczyznę, zieleniznę. Niechaj uczeń się przekona, jakie mamy ziemię żyzne. Tutaj pole, tutaj pole. Na moje wjechałeś.
Przepraszam.
Po co w szkole? A po pracy po kryjomu uczeń targa coś do domu. W siatkach, teczkach za pazuchą, niech się tutaj życia uczą. Hej na pole, hej na pole. Po co w szkole? I tak problem rozwiązano, co oświatę lata dusił. Ma więc młodzież upragnione duże pole
Do nauki.
Tutaj pole, tu pole.
Pole, la, la, po co w szkole?